Cześć, witajcie w czwartym L O w Chełmie.
Zapraszamy! Już na wstępie znajdziecie u nas smaczne przekąski.
Różnego rodzaju kawy i gorącą czekoladę.
Dla każdego coś dobrego. Oprócz typowych zajęć sportowych
Mamy szkolny klub akrobatyki.
oraz dla dziewczyn oferujemy
Specjalny kurs samoobrony. Jak widać, nasza szkoła osiąga bardzo dużo sukcesów w sporcie. Przestronne korytarze to miejsce naszych spotkań.
i zawieranie nowych przyjaźni,
Atutem naszej szkoły jest bogata oferta języków obcych.
dzięki której mamy możliwość wyjazdów zagranicznych.
Byliśmy już we Włoszech i w Belgii.
Planujemy również do Hiszpanii, Grecji i Francji. Dla osób, które nie chcą obciążać swojego kręgosłupa, oferujemy całkiem pojemne szafki.
Możecie poczuć się jak w amerykańskim serialu.
Pomimo trudnej sytuacji na świecie,
Lekcje odbywają się zgodnie z planem,
a nasi nauczyciele starają się,
aby lekcje były atrakcyjne i ciekawe,
w razie jakichkolwiek pytań zapraszamy do naszego sekretariatu,
w którym pomogą Wam przemiłe i uśmiechnięte panie Agnieszki. Po więcej informacji zapraszamy na nasze social media, na Facebooka.
na stronę internetową oraz na naszego TikToka.
Do zobaczenia w czwartym L O.
W czwartym L O.